Witam Was, kochani, na moim kanale Dziergaczka-Maniaczka. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić chustę Smoczy Ogon. To jest chusta, która z jednej strony zawija się trochę jak rogalik, widzicie? A z drugiej strony ma ząbki. Dlatego też, stąd też ta nazwa Smoczy Ogon. W trakcie robienia zobaczycie, że jak nauczycie już się tej zasady i dodawania oczek, to sami będziecie mogli decydować, czy te schodki chcecie mieć często i mniejsze, czy rzadziej, a po prostu głębsze, ale występujące wtedy rzadziej. Chustę, ta chusta, która jest robiona tutaj, ja ją robię, zostało mi półtorej motki takiej włóczki Cloud Yarn Artu i zobaczymy, jaka ta chusta z tego półtorej motka wyjdzie duża. Włóczka jest wydajna, więc mam nadzieję, że mnie zaskoczy. Samą chustę zaczynamy od trzech oczek. Tu akurat widzicie, robię tylko prawymi oczkami i z jednej i z drugiej strony ona jest identyczna. To już Wam pokazuję, jak się do tego zabrać. Zobaczcie, mam na drutach nabrane trzy oczka. <clears throat> Pierwszy rządek przerobię sobie wszystkie oczka, łącznie z brzegowym, na prawo. Tak, żeby tą robótkę jakoś zacząć równiutko. O tak. W parzystych rzędach zawsze rząd będziemy kończyć dodawaniem dwóch oczek. I zaraz Wam pokażę sposób. Brzegowe oczko ściągamy, następne oczko na prawo i w tej chuście oczka, dwa oczka jak chcę dodać, robię tak. Tą poprzeczną nitkę, która jest między oczkami, wyciągam sobie i nakładam ją, przekręcając, jednocześnie nakładam i przekręcam na lewy drut. Dzięki temu mam pętelkę i tak, pierwsze oczko przerabiam za tą pierwszą niteczkę, nie ściągam tego oczka i potem między nitki przerabiam też na prawo i mam dwa dodatkowe oczka i oczko ostatnie brzegowe na prawo.
W nieparzystych rzędach nie robimy nic, tylko przerabiamy wszystkie oczka, jak schodzą na prawo. Z trzech zrobiło nam się już pięć. I tak, w taki sposób przerobimy sobie tyle rządków, abyśmy tych narzutów mieli, tych, tych podwójnych oczek narzuconych, dodanych, będziemy mieć pięć, czyli na robótce zrobi nam się dziesięć oczek więcej. Pierwsze nie ściągamy, drugie i brzegowe. Już mamy o cztery oczka więcej. Teraz w nieparzystym rzędzie wszystko przerabiamy sobie na prawo. Jesteśmy w rzędzie parzystym. Przerabiamy wszystkie oczka na prawo i przed, przedostatnim bierzemy sobie poprzeczną nitkę. Hop. O, nie za dużo, tylko ją. Przekładamy, przekręcając na drut lewy i za przednią jedno oczko między niteczki i za tylną następne oczko i brzegowe na prawo. Musimy pamiętać, żeby zawsze te narzuty były tylko po tej jednej stronie, bo potem nam się chusta kompletnie nie będzie układała. Ale w, już jak się zrobi kawałeczek tej chusty, to już potem widać, gdzie robimy narzuty. Widzicie? Ona już pomalutku zaczyna się układać. Już oczek mamy sześć więcej. To znowu lecimy do końca rządku i między oczkiem przedostatnim a ostatnim łapiemy poprzeczną nitkę, przekładamy z przekręceniem na lewy drut, za przednią nitkę przerabiamy na prawo, za tylną i brzegowe na prawo. Mamy już na drutach oczek osiem więcej. W nieparzystych rzędach lecimy wszystkie oczka na prawo.
I teraz mamy ostatni rządek, w którym będziemy dodawać przed zrobieniem pierwszego ząbka. I znowu między przedostatnim a ostatnim nitka poprzeczna jest złapana, wraca na lewy drut z przekręceniem i robimy na niej, na tym jednym oczku, dwa oczka dodatkowe. Teraz znowu wracamy wszystkimi oczkami prawymi. Dzięki temu, że robótka jest na początku etapu, to jest bardzo fajny moment, bo widzimy, jak ona bardzo szybko przyrasta. Im więcej oczek, tym będzie przyrastała coraz wolniej. I zobaczcie, mamy na robótce trzynaście oczek, bo dziesięć dodaliśmy. I teraz będziemy zamykać oczka, czyli robić sobie pierwszy ząbek. Ja zamykam je w tej chuście tą metodą elastyczną, czyli ściągam pierwsze oczko, robię narzut, przerabiam oczko drugie na prawo i to na ten narzut z pierwszym oczkiem przekładam nad tym przerobionym. I znowu narzucam narzut. Oczko na prawo i łapię narzut z tym oczkiem pierwszym przerobionym i przeplatam je tym oczkiem. I znowu. Teraz trzecie, czwarte i piąte. I zobaczcie, dzięki temu, że zamknęliśmy pięć oczek, stworzył nam się ząbek. Do końca tego rządku robimy oczka prawe, nie zapominając, że między przedostatnim a ostatnim z nitki poprzecznej robimy sobie dwa oczka dodatkowe. Hop i hop. A w, w rzędach nieparzystych wszystkie oczka przerabiamy na prawo.
Pamiętamy, że już mamy dwa oczka więcej. I znowu. O, się nie przerobiło oczko. Coś tu. O. Brzegowe ściągamy. Przerabiamy wszystkie oczka na prawo i po raz kolejny dodajemy dwa oczka z przekręceniem tej nitki i brzegowe na prawo. Ja uwielbiam dziergać chusty. Tych chust naprawdę w domu mam sporo, a niezliczoną ilość dałam już w prezentach i y, jako pamiątki, wizyt. Uszczęśliwiłam tymi chustami sporo osób. Ale według mnie dzianina, chusta jako dzianina jest wdzięczna. W miarę szybko się ją robi, w zależności jaki wzór się wybierze. Szybko cieszy oko. My panujemy nad tym tylko, jakie to będzie duże, małe, czy tylko taki szyjogrzej, czy wielka chusta do otulenia się na zimę, albo w czasie chłodnego wieczoru na tarasie czy balkonie. Zawsze od nas zależy, jakim wzorem będziemy sobie robić, bo ja tutaj wybrałam tylko oczka prawe, ale nikt nam nie zakaże, żebyśmy zrobili sobie jakiś ażur w międzyczasie. To już tylko i wyłącznie wasza inwencja twórca, twórcza, co sobie tam w międzyczasie wymyślicie. Tu Wam zawsze mówię, jest pełna gama wyboru i te wybory należą tylko do Was. Mamy już sześć oczek dodanych. Teraz będzie osiem. I znowu poprzeczną nitkę łapiemy, przekręcając wraca na lewy drut i robimy na tym oczku powstałym dwa dodatkowe oczka. I znowu wracamy tylko oczkami prawymi. Nic się tu nie dzieje. I ostatni rządek, w którym oczka będziemy dodawać.
Trochę sobie utrudniłam, bo wzięłam do nagrania filmu włóczkę, która jest skręcona chyba z czterech albo pięciu nitek i bardzo łatwo się rozwarstwia, ale to nic. Damy radę. Hop. I lecimy samymi oczkami prawymi do końca. I znowu będziemy w tym momencie, gdzie po raz kolejny mamy dodane dziesięć oczek, czyli w rzędzie parzystym zamykamy sobie pięć. I znowu ściągamy oczko, narzut, przerabiamy i przez drugie przerobione nad nim narzucamy oczko z narzutem. Dwa, trzy, cztery i pięć. I do końca lecimy samymi prawymi. Nie zapominając, że w tym rzędzie, gdzie oczka zamykamy na kolejny ząbek, również między ostatnim a przedostatnim z poprzecznej nitki robimy oczko, na którym robimy kolejne dwa. I zobaczcie, w ten sposób nie wygląda to jeszcze nie wiadomo jak elegancko, ale już zarys mamy, jak nam się ząbki zaczynają układać. Przerabiamy tak długo, na ile starczy nam włóczki lub kiedy chcemy skończyć już naszą chustę. I w momencie, kończymy ją w momencie takim, kiedy znowu byśmy zamykali kolejny ząbek, ale nie kończymy na pięciu oczkach, tylko zamykamy je do samego końca rzędu. Tu widzicie, nie miałam może trochę dostosowanych drutów wielkością do włóczki, dlatego są te oczka większe i wyglądają, no są bardziej rozciągnięte, ale tu wygląda to dużo lepiej. O, mój pomocnik. Sio łapy. Zobaczcie. Jedna strona i druga.
Mam nadzieję, że taką chustę ogon smoka sobie wydziergacie. Pamiętajcie, że ilość oczek zamkniętych nie może być większa czy równa ilości oczek dodanych. Im więcej oczek dodamy, tym rzadziej możemy zrobić ząbek, ale głębszy. I to tylko zależy od Was. Aby chusta rosła, zawsze w dodawaniu musimy być na plusie. Dziergajcie, kochani, z przyjemnością. Ja Wam dzisiaj mówię do widzenia. Widzimy się na facebookowej grupie Dziergaczki Maniaczki, na którą Was serdecznie zapraszam i chwalcie się tam swoimi osiągnięciami. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie. Pa, pa.